W którym kraju świata rodzi się najmniej dzieci? Jeśli do głowy wpadła Ci Polska, to dobry trop, bo zarówno w Polsce, jak i Hiszpanii wskaźnik ten wynosi około 1,1 dziecka na każdą kobietę. Jednak jest kraj, gdzie ten wskaźnik jest znacznie niższy. I nie chodzi tutaj o Stany Zjednoczone czy Niemcy, a o niewielki, ale dobrze rozwinięty azjatycki kraj, jakim jest Korea Południowa. Zobaczmy, jak żyje się w Korei.
Siemanko, jesteśmy dzisiaj już w Seulu, pierwszy dzień. Wczoraj był strasznie rozwalony dzień. Pierwotnie mieliśmy wylecieć o godzinie 6 rano, nie, o 8 rano z Krakowa. Dosłownie 20 minut przed odlotem okazało się, że lot lotem z Krakowa do Warszawy został odwołany, a mieliśmy łączony z Krakowa do Warszawy i z Warszawy do Seulu. Na tyle dobrze, że udało nam się w miarę szybko dojść do biura obsługi lotu i załatwili nam alternatywny transport przez Frankfurt. I finalnie mieliśmy być tutaj pierwotnie lotem około 6:50. Po tym locie we Frankfurcie tą Lufthansą mieliśmy tutaj dolecieć na 11, a pierwotnie dolecieliśmy na prawie 13, bo jeszcze się okazało, jak wsiedliśmy już do samolotu Lufthansy we Frankfurcie do Seulu, ten samolot nie ma dobrych toalet, to znaczy połowa była zepsuta i staliśmy jeszcze 2 godziny na płycie lotniska, żeby naprawili nam toalety. Finalnie wylecieliśmy 2 godziny później, przylecieliśmy tutaj 2 godziny jeszcze później, czyli 5 godzin później niż w ogóle, więc dzisiaj pierwszy dzień taki typowy zwiedzania Seulu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Generalnie jest mega, mega przyjemnie. Muszę przyznać to na samym początku, jest bardzo przyjemnie. No ale zobaczcie sami, jak to będzie wyglądać. Jest ogólnie bardzo ciepło i bardzo duszno, bo jesteśmy w sumie nad morzem, więc no jest dosyć ciepło. Ale zobaczymy, jak wygląda sam Seul. Plusem Korei jest to, że wszędzie są darmowe toalety. Praktycznie wszędzie możecie znaleźć. Tutaj przeszliśmy, nie wiem, z kilometr, nawet nie cały, pewnie z górki, z wieży i mamy kolejną toaletę. One są wszystkie darmowe, wszędzie są praktycznie miejsca też do uzupełnienia wody. Tu jest gorąco, naprawdę. Tu trochę czuć jak w saunie, bo jest bardzo duża wilgoć w powietrzu bardzo, przez co no, trzeba dużo pić, ale wszędzie dostępne są toalety, one są wszędzie darmowe.
Tutaj pięknie widać taką świątynię starą i kontrast typowych azjatyckich miast, gdzie macie te stare części, tak jak właśnie tutaj. W ogóle wejście tutaj zapłaciliśmy chyba 1000 wonów od osoby, czyli 2,50. Także w ogóle nie ma to znaczenia, tak naprawdę taka cena. I z tyłu te nowoczesne wieżowce, tam też nowoczesne wieżowce, więc ogromnie widać tutaj ten kontrast. Poza tym warto wspomnieć w tym miejscu, jak duży jest Seul, bo Seul jest chyba czwartym największym miastem na świecie, 26 milionów mieszkańców razem z całą aglomeracją, więc kawał. Okej, po całym dniu zwiedzania dotarliśmy do jedzeniowni jakiejś. Dzisiaj jemy coś innego, zaraz wam pokażę co. Nie wiem co to, jakiś coś tam pork, coś tam i jakieś pierogi. Zobaczymy, ale jest bardzo fajny system. Tu się zamawia w ten sposób, że jest taki ekranik. O, taki tutaj, zobaczcie. Na tym ekraniku wybieracie sobie, co chcecie. Wybieracie sobie dokładnie tam porcję, tu macie ceny i tak dalej. Normalnie jakbyście mieli taki, jak kioski są w jakichś tam restauracjach typu McDonald's. Wkładacie tutaj kartę, płacicie i wam się wyświetla tylko numerek do odbioru. I tyle. Super. Trafiliśmy w ogóle na jakąś iluminację, bo się okazało, że to jest Fashion Week teraz i jest 25-lecie Fashion Weeka i zrobili jakieś w ogóle iluminacje. I zapomniałem wam powiedzieć, że za ten posiłek mój, co tam był taki bardzo dobry, w ogóle to trochę jakiś taki schabowy czy coś, zapłaciłem 22 zł? Albo 4? Coś takiego. No zresztą bardzo niedużo, a jestem po prostu full najedzony. Siemanko, jesteśmy w kolejnym dniu w Seulu. No, tak naprawdę to ostatni z pierwszej części naszej podróży po Korei w Seulu, bo dzisiaj już wyjeżdżamy z Seulu. Przed chwilą się tutaj ogarnęliśmy i idziemy teraz do Muzeum Muru Miejskiego, więc pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda, ale zapowiada się bardzo spoko, szczególnie że jest bardzo blisko naszego miejsca, w którym śpimy i jest darmowe. Także zaraz wam to pokażę, a dzisiaj zwiedzamy tylko to muzeum, a potem się zbieramy, bo do 11 mamy tylko dobę hotelową, więc zabieramy rzeczy I lecimy dzisiaj na południe w stronę Busan, ale jeszcze po drodze mamy starą stolicę, której nazwy nie umiem zapamiętać po prostu. I będziemy tam dzisiaj sobie, tam dojedziemy i tam śpimy dwie noce, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądać.
Pierwsze widelce i noże, jakie dostaliśmy tutaj w Korei, były do croissanta. Ja mam wrażenie, że oni trochę nie wiedzą, do czego my w Europie używamy widelce i noży.
No i jesteśmy w autobusie, więc wygląda on całkiem, całkiem. Mamy 3,5 godziny jazdy, jedziemy do Gyeongju i tam będziemy 2 dni. To jest taka jakby stara stolica jednego z poprzednich państw, które tutaj było, więc dużo zabytków. Tam będziemy 2 dni, a potem kierujemy się w stronę Busan, który już jest niedaleko stamtąd. Także teraz 3,5 godziny w takich luksusowych warunkach. Dojechaliśmy sobie do tego miasta i wygląda na to, że trafiliśmy na coś na kształt Krupówek. Dosłownie wygląda tak samo. Mało jest tutaj lokalsów, mam wrażenie, że wszyscy to są turyści, a ceny w restauracjach nie istnieją. To znaczy są potrawy, ale nie ma podanych cen, więc tak typowo jak u nas na Krupówkach. I mam wrażenie, że jak posprawdzałem te ceny w internecie, to one po prostu są takie wysokie, bo to jest typowo pod turystów ustawione, więc to jest taki typowy case polskich Krupówek.
Nasze dzisiejsze śniadanie dostaliśmy w ramach noclegu, takie oto bogate śniadanie, czyli tosty. Do tego jest masło, dżem, no i ewentualnie możecie zrobić herbatę i kawę, no i dozownik do zimnej, ciepłej wody, więc szału nie ma, ale zawsze coś.
Dzisiaj jesteśmy w Gyeongju, już tak oficjalnie temperatura jest okropnie ciepło. Jest 32 stopnie dzisiaj. Trochę coś zaczyna zawiewać, więc chociaż tyle. Dzisiaj zwiedzamy sobie tutaj te grobowce, wszystkie te pozostałości właśnie cywilizacji Silla. Więc no, zapowiada się bardzo ciekawie, ale zapowiada się też bardzo gorąco.
Przechadzamy sobie tutaj po tym parku. Generalnie prawie wszystko tu jest darmowe, pojedyncze są jakieś przypadki, że jest coś do zapłaty, ale generalnie to jest bardzo tanio. Tak jak wspominałem a propos tego jedzenia, to spanie też jest raczej tanie. Ja Wam postaram się jeszcze nagrać mniej więcej, jak wyglądają te nasze spanka tutaj. Raczej z większością jest taki problem, że są małe, ale są bardzo czyste, więc jeżeli nie przeszkadza Wam to, że macie mało miejsca, a nam to z reguły nie przeszkadza, bo tutaj faktycznie raczej się głównie chodzi, to nie ma z tym większego problemu. Tu jest bardzo gorąco, więc wszędzie jest klima, to nie jest też żaden problem, ale my tu płacimy średnio jakieś 80 do 100 zł za osobę za dobę. Zdarzają się nawet tańsze. A na przykład dzisiaj mieliśmy jeszcze śniadanie, więc naprawdę jeśli chodzi o ceny, to jest bardzo, bardzo przystępnie. No, najdroższy jest lot. Odpoczęliśmy trochę, już jest chłodniej i idziemy ogarnąć nasz jutrzejszy transport do Busan. Zobaczyć, jak tutaj wyglądają te busy, jak to się kupuje i tak dalej. Chodząc tutaj wieczorem mam wrażenie, że, znaczy to nie tylko wieczorem, ale wieczorem to tym bardziej tutaj dosłownie widać, bo jesteśmy znowu na tych krukówkach, bo chcieliśmy znaleźć jakieś pamiątki czy coś takiego, nie ma nic takiego tutaj w ogóle, ale mam wrażenie, że Koreańczycy dzielą się na dwa typy. Na typ, który lubi kicz, taki totalny, dla mnie to jest kicz przynajmniej, ale wiecie, nie chcę nikomu tutaj obliżać. A drugie to są takie, które bardzo lubią takie estetyczne, takie bardzo minimalistyczne, czyste, monokolorystyczne. I to się dosłownie zazębia ze sobą. Co ciekawe, to z jednej strony się wyklucza, a z drugiej strony się dopełnia. Jesteśmy w piątym dniu w Korei. Dzisiaj przemieszczamy się z Gyeongju do Busan. Mamy już kupiony bilet, przed chwilą ogarnięte wszystko, więc powoli zmierzamy na nasz przystanek. Dzisiaj jedziemy premium. Zobaczymy, czym się różni ten Excellent od premium busa. Jazda, jakieś godzina jazdy będzie nas czekać, to jest jakieś 70 parę kilometrów do Busan, potem jeszcze trochę metrem do centrum. No coś zjeść, bo mamy dopiero od 15 meldunek, więc jeszcze trzeba jakoś ten czas wypełnić.
No i jesteśmy w tym Busan już, tu ogarnięci, poszliśmy coś zjeść, ogarnąć się trochę. No i żeby wyjść dalej dzisiaj zwiedzać, bo jeszcze mamy sporo czasu, który możemy wykorzystać na zwiedzanie. I się okazało, że mamy pierwszy dzień, w którym tak faktycznie zaczęło trochę padać. Ale ostatnie dni są tak gorące, że ten deszcz jak pada, to dosłownie to jest ulga, a nie jakakolwiek przeszkoda. Więc lecimy zwiedzać teraz bardziej południową część Busan, bo jesteśmy bardziej w takiej centralnej części, a jutro będziemy zwiedzali tą bardziej część wschodnią, bo tam też jest dużo ciekawych rzeczy. Mają mega dziwny system chodzenia tutaj w butach, to znaczy chodzą w butach tak jak się za dziecka chodziło czasami, czyli zaginają piętę i po prostu chodzą, jakby to były zwykłe klapki. I dosłownie pokażę wam, jak to wygląda za chwilę. Już całe zmokłem, ale jeśli chodzi o tą wioskę tutaj, nie pamiętam, jak ona się nazywa, tu wam teraz napiszę, to mam wrażenie, znaczy to jest, generalnie jest coś ładnego, jest coś ciekawego, natomiast mam wrażenie, że to jest trochę zrobione na zasadzie jakiegoś takiego Santorini, czy też taka też jest dzielnica w Atenach pod samym Akropolem, ale trochę wydaje mi się, że lekko to jest jakby takie na siłę trochę zrobione. Nie wiem, to jest moje odczucie, może też dlatego, że jest taka pogoda i to tak może nie przyciąga kolorami. Natomiast na pewno warto przyjechać, ale widziałem w tej Korei tutaj do tej pory dużo ładniejsze miejsca. Muszę przyznać, że jest tu bardzo spoko system komunikacji w całej Korei, bo macie jeden jakby bilet, kupujecie sobie taką, się nazywa T-Money Card, ale są też inne, to jest najbardziej popularna. Kupujecie, doładowujecie i tym płacicie normalnie za wejście do metra, tak jakbyście po prostu płacili kartą, tylko że zwykłą się nie da. I to działa w każdym praktycznie mieście tutaj w całej Korei, więc bardzo praktyczne. Zazwyczaj jeden przejazd kosztuje około 1500-1600 wonów, czyli jakieś 4-4,50. Testujemy jakieś bajgle takie słone.
One w ogóle mają jakieś nadzienie w środku. Nie wiem, czy to jest słone, czy to jest słodkie, ale jest bardzo dobre. Wzięliśmy dwa bajgle, taką jeszcze bułeczkę z matchą albo z mango, nie pamiętam. Ale wygląda dobrze. Do tego dostałem takie duże americano i jeszcze peach tea, iced tea. I za to wszystko zapłaciliśmy 38 zł. Dojechaliśmy do świątyni, która była no w sumie dosyć daleko oddalona, bo z półtorej godziny tutaj jechaliśmy, na nie godzinę 40. Natomiast jechaliśmy najpierw metrem, potem się przesiedliśmy na autobus. W sumie wszystko git. Zapłaciliśmy za cały przejazd jakieś 2,5 tysiąca wonów, więc w sumie bardzo niedrogo. Zobaczymy, co tutaj jest, ale wygląda na to, że będzie ciekawie. No, generalnie tu bardzo ładnie jest, więc jeżeli byście byli w Busan, to super miejsce. Polecam, nawet jeśli trzeba kawałek jechać. To jest wyjątkowe, totalnie wyjątkowe miejsce, bo ta świątynia położona tak centralnie nad samym... Może mówią tutaj, że to jest jedna z najpiękniejszych w ogóle w całej Korei, jak nie najpiękniejsza. No w sumie coś może w tym być, bo naprawdę robi super wrażenie. Ten kolor wody obok, to takie ostre, kamieniste, klifowe zejście do morza. Fajnie to wygląda. Po godzinie szukania żarcia i po prostu odrzucaniu wszystkiego, bo albo było brudne, albo było tylko jedyna forma jakaś taka gotowanego mięsa, która nam nie do końca pasowało, bo jakieś takie bardzo specyficzne, to w końcu znaleźliśmy coś. Miejmy nadzieję, że będzie dobre, chociaż nie jest drogie, są tu ludzie, więc to jest na plus. I mieli angielską kartę. To też było dosyć istotne, bo tak naprawdę ciężko było cokolwiek tutaj znaleźć i nawet żeby cokolwiek się dogadać po angielsku, to też jest czasami tutaj faktycznie problem. Dobra, w końcu udało nam się zjeść, było bardzo dobre, to jest akurat fakt i dużo było tego, bo zapłaciliśmy za to dyszkę, więc zapłaciliśmy za to jakieś, no tam 30 zł niecałe chyba, więc bardzo, bardzo spoko. Natomiast tutaj wszędzie jest podawane to takie mięso, przynajmniej tutaj w Busan, w tej części, gdzie my jesteśmy teraz.
I to mięso jest z reguły takie tłuste i wiecie, gotowane tłuste mięso to nie do końca jest to, co my byśmy chcieli. I też to chcieliśmy ominąć, ale no finalnie i tak trochę tego było, ale więcej było zupy i makaronu, więc jakoś daliśmy sobie radę. A, no i jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, że tu w ogóle w tym Busan mamy straszny problem, żeby zapłacić kartą jakkolwiek. Już nie mówię Apple Payem, ale nawet Revolutem, zwykłym, klasycznym, takim tradycyjnym, więc teraz w tej restauracji musimy w końcu zapłacić gotówką, więc warto trochę mieć. Trochę popadało, ale odebraliśmy właśnie auto, więc mam nadzieję, że wszystko będzie git. Zapłaciliśmy 180 tysięcy za 3 doby za auto. Pokażę wam potem, jak ono się nam będzie sprawować, ale wygląda na to, że dobrze. Jeszcze trochę zmokliśmy, <clears throat> bo cały czas pada, ale przyszliśmy na zarąbiste jedzenie. Już mieliśmy tak dość tego innego jedzenia, że w końcu znaleźliśmy jakiś makaron i jest naprawdę pyszny. Tu wam podrzucam nazwę tego, ale jest genialny, jak będziecie tutaj w tej części wyspy na południu. Tutaj na wyspie Jeju jest tak, że macie taką specjalną odmianę świnek, nazywają się czarne świnki. I oni praktycznie wszystkiego tutaj, tą czarną świnkę znajdziecie. My teraz jedliśmy, przepyszny ten makaron był. Tam trochę w ogóle miałem zamazany ekran, więc może być słabo widać, ale przepyszny był naprawdę. Zapłaciliśmy za niego za dwa makarony w sumie 30 tysięcy, więc około 80 zł, bardzo fajna cena. Ale po prostu był przepyszny, więc jeżeli tutaj będziecie, to też warto sobie tego spróbować, bo to jest typowo tutaj na Jeju, tylko jest ta odmiana tych świnek, więc no możecie tylko tutaj spróbować. Oczywiście, jeżeli jesteście wegetarianami, to trochę jest problem z tym w Korei, żeby cokolwiek zjeść, bo praktycznie wszystko ma mięso. Tak się chodzi przez przejścia, w sensie przez środek skrzyżowania. A czemu by nie?
Dobra, wulkan odwiedzony, więc idziemy jeszcze tutaj zobaczyć taką świątynię obok. Generalnie mówią, że tu się 50 minut wchodzi na górę, nam to zajęło jakieś 15-20 minut. Wiadomo, jest gorąco, więc też jest trochę inaczej. Natomiast jakby to było chłodniej trochę, to myślę, że spokojnie jesteście w stanie to w te 15 minut zrobić. Bilet wstępu kosztował nas 5000 od osoby, czyli jakieś 12 zł. Więc myślę, że całkiem, całkiem fajnie. Naprawdę warto tutaj się wybrać i też parking jest za darmo, także mega fajne miejsce. Podjechałem na skrzyżowanie, mam skręcać w lewo, a na skrzyżowaniu, uwaga, mruga czerwone światło. Mruga. Znaczy cały czas tak migocze, nie? Jadą sobie, bo to było to takie skrzyżowanie w kształcie litery T, ja do niego dojeżdżam i mam skręcić w lewo. I jechać czy nie jechać? Stoję i stoję, czekam, mówię, może się zmieni. Kto to wie, no bo nie wiadomo co. W międzyczasie, żeby sprawdzić może czy coś, to nic nie ma na internecie na ten temat. No i co? Dojeżdża do mnie z tyłu taksówka. Mówię, no dobra, no to chyba ona wie, ale jeszcze nie zaczyna na mnie trąbić. Mówię tak, dobra, trudno. Po 30 czy tam 40 kilku sekundach stania postanowiłem, dobra, skręcam, trudno. Skręciłem i sprawdziłem, czy nie ma kamer na wszelki wypadek. Skręciłem i co? I taksówka pojechała za mną. Ale kto wymyślił czerwone, mrugające światło, żeby dało się skręcać w lewo? Geniusz, po prostu geniusz to musiał być. 15-20 minut od tamtego wulkanu znajduje się Muzeum Haenyeo. I to jest muzeum poświęcone kobietom poławiaczkom. Kobietom, które jakby same, bez żadnego dodatkowego sprzętu, oprócz tam noża i jakiegoś prostych przyborów, nurkują i poławiają owoce morza właśnie tutaj na Jeju. Bardzo ciekawe, fajne miejsce. Powiedzieliśmy 1100 wonów od osoby, więc no dosłownie parę złotych. A, no i jeszcze jedna kwestia. To był totalny szok dla mnie. Sposób jakby przemieszczania się po muzeum. Po pierwsze, głównie to chyba byli Koreańczycy, jak mi się wydaje. Przemieszczają się dosłownie tup, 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 patrzą, nic nie czytają, idą dalej. I krzyczą, strasznie krzyczą. Zresztą pokażę wam. No właśnie, więc tak mniej więcej to wygląda cały czas, więc to nie są nasze standardy, że w muzeum musi być cicho, także na to nie liczcie w żadnym wypadku. A dodatkowo jeszcze bardzo dziwne momentami mają też podejście do nas, jakby stoi się w kolejce, oni jakby w ogóle nie widzą, udają, że nie widzą ciebie, idą przed ciebie. Nie mam pojęcia, z czym to jest związane, ale trochę no, mało przyjemna sytuacja osobiście uważam. Z reguły są to starsze panie, więc nie chcę tutaj uogólniać, ale takie odebraliśmy wrażenie.
Siema, witam Was w kolejnym dniu na Jeju. Dzisiaj przyjechaliśmy sobie jakieś 40 km od naszego miejsca spania do Muzeum Herbaty. Muzeum Herbaty Zielonej, które jest tutaj bardzo powszechna. Oprócz wszędzie występujących mandarynek są też właśnie jest herbata, więc okazuje się, że chyba jest to bardziej sklep połączony z plantacją, ale i tak ma super vibe, więc na pewno obkupimy się tutaj trochę, żeby przywieźć trochę tej zielonej herbaty. Stąd tutaj też jest uprawiana herbata na maczę, tylko ta macza bardziej z Jeju jest taka bardziej ceremonialna niż ta taka, która jest częściej u nas. Ta częściej, co jest u nas, to jest właśnie z Japonii. Macza ta tutaj jest raczej taka ceremonialna. No i wróciłem do Seulu. Szybko poszło, zdanie auta zajęło dosłownie 3 minuty. Przyjechaliśmy, zabrali nam kluczyki, oddali nam kasę, którą była za dużo zapłacona za paliwo, wsadzili do autobusu. 3 minuty i kolejnej byliśmy już na lotnisku. Chwila, moment i już jesteśmy w Seulu. Lot 50 minut chyba nam zajął, także moment. Tyle samo jechaliśmy metrem z lotniska do centrum. No i dzisiaj lecimy na ostatnią większą atrakcję, czyli na DMZ. Czekałem na to długo, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, już wsiadamy do autobusu. W tym momencie jesteśmy jakieś 10 km od granicy z Koreą Północną. No i tu jest takie miasteczko jeszcze, jakby miasteczko zrobione, coś takiego, takie bardzo turystyczne, które jest jeszcze zanim się wejdzie do tej strefy DMZ. No faktycznie tutaj jest dużo różnych takich atrakcji. Znaczy moim zdaniem jest trochę za bardzo skomercjalizowane. I to jakiś nawet taki park rozrywki jakby coś zrobione. No trochę nie do końca moim zdaniem pasuje to do sytuacji, szczególnie, że oficjalnie między jedną a drugą Koreą cały czas jest stan wojny, więc trochę tak nie do końca, ale oni chyba też trochę mają taki styl, że ze wszystkiego zrobią takie trochę bardziej komercyjne, takie infantylne czasami, no ale cóż zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać bardziej, jak już się wejdzie na stronę DMZ.
W większości miejsc w tej strefie w ogóle nie można ani robić zdjęcia, ani nagrywać, więc ja wam po prostu opowiem, jak tutaj wygląda. Byliśmy na takim obserwatorium, w którym też nie można było robić zdjęć, ale dało się wejść, bo się zmienił teraz prezydent i trochę się zmieniły też zasady. Wcześniej można było tam w ogóle robić zdjęcia, filmy i tak dalej, a teraz w ogóle nie można, więc weszliśmy na taką górę, zobaczyć, było dosłownie widać całe miasto po drugiej stronie, było widać potężną flagę Korei Północnej, więc no faktycznie widać tutaj tą różnicę tych światów, mimo że tak z daleka to wygląda praktycznie identycznie i też daje trochę do myślenia, że takie granice to my sobie sami tworzymy. Dzisiaj mamy ostatni dzień, ostatnie zwiedzanie, zostały nam ostatnie dwa pałace, trochę jeszcze przejść, jakieś pamiątki kupić, także dzisiaj oglądamy tak naprawdę <laughs> chyba największe atrakcje Seulu dopiero na ostatni dzień z naszych 12 dni w Korei. Wejście do tych pałacy z reguły kosztuje jakieś 1 do 3 tysięcy, więc nie jest to jakoś bardzo dużo, ale robi ogromne wrażenie. My tutaj chodzimy już po tych pałacach chyba z 4-5 godzin i już po prostu nogi odpuszczają, ale jest naprawdę mega. Więc jeśli wam się podobał filmik, to zostawcie obserwację, a my widzimy się w kolejnych podróżach. No i też zapraszam na Instagrama. Siema!